Kajetanie, zostałeś laureatem pierwszej edycji programu grantowego Talenty Jutra. Jaki realizujesz projekt i na jakim jesteś etapie?
Projekt, którym się zajmuję, to jest w takim potocznym ujęciu dojenie korzeni, a chodzi konkretnie o wielokrotną ekstrakcję przyżyciową związków leczniczych z roślin takich jak właśnie tarczyca bajkalska, z łaciny znana jako Scutellaria baicalensis. No i mnie jako farmaceutę interesują przede wszystkim związki lecznicze, jakie ta roślina wytwarza. No i ten grant, te badania, które prowadzę, skupiają się właśnie na opracowaniu tej metody, tego wielokrotnego, przyżyciowego pozyskiwania tych związków z tej rośliny. Z mojej wiedzy wynika, że ja oraz mój promotor jesteśmy naprawdę jedynymi e, ludźmi na świecie, którzy zajmują się tym zagadnieniem w tym ujęciu, czyli wykorzystując e, do tego impulsy elektryczne. No i my dosłownie hodując nasze rośliny w, w systemach takich hydroponicznych, aeroponicznych, w których woda krąży w zamkniętym obiegu. Następnie z takich systemów wyciągamy, umieszczamy w kuwecie między dwoma elektrodami, e, dostarczamy im impulsy elektryczne i one właśnie do tych solwentów eutektycznych wydzielają te związki, które nas interesują. No a następnie wystarczy te korzenie opłukać również po prostu w wodzie, e, no i one sobie później e, dalej rosną. Można ten proces powtórzyć.
Kajetanie, poza grantem w programie Talenty Jutra dostałeś też nagrodę specjalną w kategorii trzy W Woda, Wodór, Węgiel. Jak twój projekt wpisuje się w zrównoważony rozwój, właśnie w ideę trzy W?
Pracujemy nad metodą odnawialną niemalże, powtarzalną, żeby po prostu wielokrotnie z tej samej populacji roślin uzyskać ten ekstrakt, zamiast jednorazowo, a potem czekać na kolejną partię roślin do, do po prostu ze zbioru i ekstrakcji. Dodatkowo właśnie te solwenty, których my używamy, są no, zupeł, zupełnie naturalne, są neutralne dla środowiska, są proste związki organiczne, ich emisyjność jest w zasadzie zerowa. Dodatkowo no, sam fakt, że hodujemy rośliny w zamkniętym obiegu, czyli gdzie woda po prostu cyrkuluje w obrębie systemu, czy to hydroponicznego, czy to aeroponicznego, no to też jest ogromna oszczędność wody.
My rozmawialiśmy w trakcie realizacji przez ciebie projektu i wiem, że jedna z upraw padła, jeśli mogę tak powiedzieć.
Tak, niestety, niestety.
Co się wtedy robi, jak jesteś w połowie realizacji projektu i coś idzie nie tak, jakbyś chciał?
No cóż, e, wtedy pierwsze co się robi, to e, stara się jakoś pogodzić z złymi emocjami. <laughs> No, potem zaciska się zęby i stara się wymyślić, co innego mogę w takim, w takim razie zrobić. No i niestety no, ta duża partia roślin, które już miały tam ładnych parę miesięcy, szykowaliśmy je na zrobienie takich właśnie dużych partii ekstraktów, no niestety wdała się infekcja bakteryjna, kompletnie losowy czynnik, po prostu wynikający z, z jakiejś tam kontaminacji w laboratorium. No trzeba było je zutylizować, żeby ochronić te, które jeszcze nie zostały e, zarażone. No ale zostały nam rośliny młodsze, więc zrobiliśmy szereg takich po prostu mniejszych doświadczeń, czekając na kolejną partię roślin, aż osiągnie e, ten, ten zamierzony w, w naszym doświadczeniu wiek.
Czyli porażka uczy czasami więcej niż sukces.
Nawet myślę, że zawsze.
A powiedz mi, czy twoje, bo ty badasz konkretną roślinę, prawda? Czy to jest tak, że te badania można będzie, że tak powiem, przenieść na inne, inne rośliny?
Do skutelarii, która jest właśnie już w projekt wpisana, dochodzi mi także Iris domestica, znany także pod dawną nazwą Belamcanda chinensis. To jest taki azjatycki kuzyn naszego irysa kosaćca i on także produkuje dużo ciekawych związków. W kolejce jest jeszcze kolejna roślina, Cicerbita alpina, którą mam nadzieję, że mm, uda mi się też dołączyć jakby do tego projektu. No i myślę, że w zasadzie absolutnie każda roślina korzeniowa, która wytwarza po prostu korzenie inne niż wiązkowe, takie gdzie jest jakby jeden korzeń główny, każdą roślinę można zaadaptować do, do tych upraw, do, do tej metodologii, którą opracowujemy. Wystarczy tylko po prostu właśnie empirycznie dobrać te warunki, których ta roślina potrzebuje.
Grant dostałeś prawie rok temu. W czym tobie jako młodemu naukowcowi on pomógł, poza jakby realizacją twojego projektu?
Myślę, że zdecydowanie dobrą decyzją było wpisanie do budżetu tego projektu dwóch wyjazdów, które diametralnie poszerzyły moje horyzonty. Pierwszy z nich to był Ninth P E F School in Vienna, czyli taka w Wiedniu organizowana szkoła elektroporacji, P E F, czyli Pulsed Electric Fields. Dzięki temu wydarzeniu mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że jestem teraz zdolny do przedstawiania swoich, swoich wyników, swoich wniosków na poziomie absolutnie światowym i najwyższej klasy. No a drugim jest spotkanie takiego, takiej społeczności, która właśnie zajmuje się zagadnieniem elektroporacji, też trwające przez tydzień z kolei w Lublanie. To jest Electroporation Based Technologies and Treatments, właśnie tegoroczna edycja. Chociaż tutaj też jest trochę druga strona medalu mojego innowacyjnego projektu, mianowicie nikt nie pracuje na roślinach, więc wszystkie właściwie rzeczy, które się dowiedziałem, traktuję z pewną Z pewnym przybliżeniem, no bo przede wszystkim one dotyczą komórek zwierzęcych. No niemniej jednak była
Czyli de facto jesteście pionierami.
Myślę, no, myślę, że możemy, mogę, możemy spokojnie użyć tego słowa. Naprawdę, jeżeli chodzi o elektroporację komórek roślinnych, no jest to zagadnienie bardzo słabo zbadane. Po prostu jeżeli chodzi o elektroporację roślin w ogóle, to używa się jej do procesów takich przemysłowych, na przykład w przemyśle spożywczym. Na przykład e, od choćby elektroporuje się ziemniaki podczas wytwarzania frytek. Są takie specjalne maszyny, które jakby elektroporują ziemniaki podczas ich szatkowania i potem one są bardziej giętkie, mniej się łamią i jakby tak, więc jakby większość frytek ogólnie, które teraz spożywamy w McDonaldzie, to są elektroporowane frytki.
Niesamowite. A powiedz, czy ten grant ci pomógł jakoś w, nie wiem, dostaniu się na studia doktoranckie? Czy jakby jak oceniasz swój poziom z, z innymi kolegami, koleżankami ze studiów?
Tak, myślę, myślę, że zdecydowanie mi pomógł. Za samo kierownictwo projektu dostałem taką solidną ilość punktów rekrutacyjnych do, do szkoły doktorskiej.
Bo warto dodać, że to jest twój autorski projekt.
Tak jest. Mój, we współpracy oczywiście z, z moim promotorem, profesorem Ślusarczykiem, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Cała idea wyszła od niego, no ale wspólnie pracujemy nad, nad opracowaniem tej metody. No myślę, że moje doświadczenie, to, że już ten projekt prowadzę od stycznia bieżącego roku, a no na pewno po prostu to doświadczenie z Talentów Jutra było nieocenione na początku mojej drogi jako, jako naukowca, no to naprawdę było to fenomenalne doświadczenie, przede wszystkim pod względem organizacyjnym i też właśnie takiej współpracy. Jak sama wiesz, było kilka zmian, które musieliśmy ustalić, czy, czy właśnie w kwestii tych roślin, które mi obumarły.
Tak, to prawda. Jesteśmy bardzo elastyczni, prawda?
Tak, tak. I to jest naprawdę duża zaleta. Większość, większość grantów taka nie jest, więc naprawdę cieszę się, że to właśnie od, od tego grantu jakby moja podróż, z, moja podróż, właśnie przygoda z nauką się, się zaczęła.
Super, życzę Ci, żeby trwała jak najdłużej, życzę kolejnych grantów, e, udanych upraw, żeby one nie padały. Dzięki.
Dziękuję.